Więc oddamy nasz wspaniały lizak swęplingniątkom.
Proszę bardzo.
Bo one mają mleko. A dzieci lubią mleko.
Mama wam nie mówiła, żeby nie przyjmować łakoci od obcych?
No, właśnie.
Ponoć jak będziesz się długo śmiać, coś takiego poleci wprost z nosa.
Aha. <laughs> Dobra. Idziemy stąd yy, i damy mleczko naszemu dzieciaczkowi w zamku. I to będzie koniec zadania z dzieckiem. Tutaj.
O, to ty? To dawaj.
Będziemy mogli robić co chcemy i wreszcie pójdziemy do skarbca.
Posmakuj tego. A masz!
A, ciągle mi się myli. Mały. Ciekawe, czyje to dziecko w ogóle. <laughs> No. I teraz będzie sobie słodko spać. Jak ładnie. Grzeczne dziecko. Dobrze, i teraz idziemy tędy. A, jeszcze sobie zapiszę grę. Mm, wspinamy się, wspinamy się. Skarbiec wysoko. <laughs> I tu mamy jakiś tajemniczy pentagram.
Wygląda jak magiczny pentagram.
Nie możesz tu wejść. To zastrzeżony obszar i...
Mm.
Chwila, moment, to ty.
Czy my się skądś znamy?
<laughs>
Nie udawaj niewiniątka, chłopcze. To ty zrujnowałeś ostatnie trzy lata naszego życia.
Aha.
Sekundka. Nie wszyscy grali w część pierwszą, co nie?
Właśnie.
A gdyby tak było, to... To są dwa demony, które spotkałem w Simonie jeden. Wyświadczyłem im wielką przysługę, rzucając na nich czar powrotu do piekła. Jednak biorąc pod uwagę ich niezbyt przyjazną reakcję, wnioskuję, że nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Dobra, teraz wy.
Nie wszystko zgodnie z planem. <laughs> To delikatnie powiedziane.
Bardzo delikatnie.
Chętnie bym został i pogadał.
Chyba nie sądzisz, że wykpisz się tak bezczelnie łatwo.
Zemsta. O tak.
Um, zemsta. Nie. <laughs>
A co z odpuszczeniem i przebaczeniem?
Spójrz na to z naszego punktu widzenia. Spędziliśmy trzy długie lata w tym podrzędnym mieście. Musieliśmy imać się każdej pracy, byle tylko przetrwać.
Aha. <laughs>
Kto zatrudnił dwóch takich leszczy?
Król na przykład. Jesteśmy tu, no wiesz, bramkarzami.
Bramkarzami.
Więc chyba czas na piąstkowanie. No nie?
Piąstkowanie.
Ups. Simon, uciekaj.
A, i, jau, o.
Ups.
<laughs> Na szczęście nic poważnego nam nie zrobili.
Nie było najgorzej.
No.
Ciszej tam trochę, dobrze?
Simon, wstawaj. Teraz my zrobimy im kawał. <laughs> Idź tam jeszcze raz. Teraz my się nad nimi poznęcamy. Pożałują, że zadarli z Simonem. No proszę. <laughs>
Ty jesteś jakiś ten, no, no, y, y, masochista?
Ano? <laughs> No to całkiem się pokleili. Że też ten błoto shake taki elastyczny. I taki klejący. <laughs> No i...
Ciągle jednak nie mogę ich ominąć, ale przynajmniej odczuwam satysfakcję.
No właśnie.
Są sklejeni bagiennym kisielem. To wygląda bardzo podejrzanie, ludziska.
Nie mogę przez nich przejść.
O, niestety.
Widzę stąd całe miasteczko.
Niestety tędy ich nie ominiemy. Po to nam były też po części balony. Dostaniemy się trochę z innej strony. Ale myślę, że to zrobimy następnym razem. Już nagrywam dosyć długo. I, i, i zrobi, zrobię sobie przerwę dłuższą i wrócę do Was w późniejszym czasie. Tak jak mówię, nagrywanie jest... Nagrywać to będę tak, że jak Wy już to zobaczycie, to, to już będzie nagrane wszystko do końca. No i, i, i cóż, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i, i do usłyszenia w kolejnej sesji. <laughs> No, na razie.